Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Mega Man siedem. Dokładnie tak, moi drodzy, zanim wyruszymy na walkę z kolejnym mistrzem robotów, wciśnijmy sobie Select, u mnie to jest tabulator, i wchodzimy ach, do sklepu. <laughs> Ta muzyka, mm, cudo. To jest, moi drodzy, tak brzmi soundtrack raju. To jest to, najlepszy O S T w Mega Manie siedem. Witaj w Wielkim Edim, jestem auto, studentem numer jeden doktora Lighta. Tak, jesteśmy w Wielkim Edim, co jest dosyć ciekawe. A to jest auto, o którym wam już mówiłem. E, niestety straciłem jedną z moich śrubek. Okej. I mam... I jestem niedokręcony, <laughs> że tak to nazwę. Okej. Jeśli znajdziesz moją hiper śrubkę, e, byłbym wdzięczny, gdybyś przyniósł ją z powrotem. E, Okej. Okej, ale spróbuję e, wyrobić e, itemy z wszystkich innych śrubek, jakie znajdziesz. Okej. Okej, mamy wybrać item, który on nam tutaj stworzy. Dokładnie tak. To, to jest właśnie coś, co jest nowego w głównej serii Megamanów, bo tak jak pisał Kowal chociażby, bardzo pozdrawiam, w komentarzach już Megameny Gameboyowe coś takiego wprowadziły. Nie wiedziałem o tym, good to know, naprawdę good to know. Okej, wybaczcie, <laughs> była krótka przerwa, musiałem zobaczyć, czy na pewno się nagrywa. <laughs> Dokończając, bardzo dobrze wiedzieć, że Gameboyowe Megameny to wprowadziły. Dzięki za info, Kowal, i no tak, na razie nie będę tutaj nic kupował, ale tak mamy znaleźć hiper śrubkę, auto dokładnie tak, więc zobaczymy, co się da z tym zrobić. Ja tymczasem stąd wychodzę. Ok, w taki sposób. <laughs> Siema auto i wbijamy sobie, moi drodzy, do tego i tutaj poziomu, mianowicie do poziomu Slashmana, inaczej mówiąc Wolverina. <laughs> Ok, to jest Wolverine, like, come on. Okej, i kurde, jakieś din- dinożarły tutaj, o ty, jest już jakiś kurde, Gerary Hill, kurde, ni to żółw, ni to dinożarł, przysięgam. Dobra, ja tutaj poproszę sobie super adaptora, kurde, super Mega Man for win. I sobie lecimy. Polecam naprawdę często używać Super Megamana, bo no to jest kurde cudo. To jest cudo. Dobra, ty wolałem nie szarżować. Okej. Okej. Okay. Uch.
Okej, dobra, apteczka forever. Pam, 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 pam. <laughs> Pterodaktyle tam, kurde, latały sobie w tle, przysięgam. Prehistoryczny poziom, o fuck. <laughs> Kurde. Ty, jak, jak my mamy swojego własnego Yoshi, przysięgam. <laughs> To jest Yoshi. Koniec, kropka. Myśmy zakosili Yoshiego, kurde, Marianowi, tylko my mamy lepszego Yoshiego. <laughs> Oh boy, mamy dorosłego Yoshiego. Czy coś. I don't know. <laughs> Okej. Ładnie, pięknie. Dzięki, Yoshi. <laughs> Ok. Get out of here, pajacu. <laughs> Okej. Dobra, i tu będzie ten pajac. Ja polecam sobie wziąć tą oto i brońkę i kurde ciśniemy sobie. Rary Here, czemu mi nie strzeliłeś po raz drugi, Megamanie? To jest aktualnie słabość, tak to można nazwać, tego kurde T-Rexa. <laughs> Wymino... Let's go! Najlepsze miejsce na stanie, przysięgam. <laughs> To nie był mój cel. Nie powiem, że to nie... O fuck, to nie był mój cel. Zawsze byłem kiepski w omijaniu jego <laughs> ataków. Zresztą widzieliście, jak wskoczyłem pięknie, kurde, w jego objęcia pod, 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 same, pod sam koniec, że tak powiem, walki z nim, <laughs> więc, więc tak się można nazwać, że, że on aktualnie ma jakieś objęcia. Dobra, to jest, kurde, wąż z Biblii, przysięgam, uwaga, żeby nam, żeby wam jabłka nie sprzedał, bo będzie game over. Czy ty możesz, głupia pszczoło? <laughs> Nie uderzajcie w te ule, bo wtedy będzie gorzej, chyba będzie. Nie będzie? Nie, nie pamiętam, kuźwa. <laughs> Nieważne, ej, ty Yoshi się rodzą, uwaga. Jeszcze mniejsze, kurde. God damn it. Okej, dobra, get out of here. Okej, Doktor Wowie. To już będzie walka, tak? Jezusie, zapomniałem, że ten poziom jest taki krótki. Fuck, a nie mam za dużo H P, ja nienawidzę walki z tym pajacem. O mój Boże, nienawidzę. Gardzę tą walką, okej? Nie zdziwię się, jak zginiemy. Świetnie, no kurwa. Musiałeś skoczyć, dzbanie jeden. Tak, jego słabością aktualnie jest e, broń e, Freezemana. Świetnie. No już, no właśnie. Na was spadnie, nie wiem, cokolwiek to jest, to nie możecie skakać, slajdować, nic nie możecie robić. Nic. Mam jakiegoś itanka? Nie tak. Czy ja mogę? Dziękuję. Tak, mamy i tanka. Dobra, wiecie co? YOLO. <laughs> Odkupię se później, bo... Bo ta walka do... Ech, dobra, nieważne. Dobra, walnij mnie, o. I tak, ta broń aktualnie się rozpryskuje na takie mniejsze kawałki i one zadają mniej damage'a. Ech, komukolwiek, w tym przypadku temu Wolverinowi. No właśnie, Boże święty. Ech, dobrze mi idzie.
Okej. Gdyby mi tak szło przez całą walkę, byłoby zarąbiście. No nieważne. Whatever, czy coś. Pokonany. Mówię, gardzę, gardzę tą walką. <laughs> Okej. Okay. Czasami... Czasami idzie mi o niebo lepiej w tą walkę, ale teraz to była tragedia. <laughs> Okej, otrzymujemy Slash Claw, moi drodzy. Za pomocą tego będziemy mogli sobie ciachać. <laughs> Ciachać przeciwników. Tak, no i tutaj jest tak, jak jest napisane. Nie ma to z najwyższego zasięgu, było można się tego domyśleć. O taki, nie wiem, Zero Saber dla biednych. <laughs> Czy coś. Okej. Okej. Ciśniemy do Sonic Mana, I mean Springmana. Dokładnie tak. To wcześniej był Sonic Man w postaci Ringmana, teraz jest Springman. Spring, przysięgam. Okej, ja chcę tą aktualnie, o właśnie, tą rzecz. <laughs> Dobra, tak przydałoby się. Let's freaking go. Okej. Lecimy, moi drodzy. Tak, są tutaj sprężynki, dużo sprężynków. <laughs> Okej. Nie! W złym momencie to odpaliłem. Czy ja ze- nie zebrałem tego koniec końców? Zdążyło zniknąć? Czy dobrze ogarnąłem? Wow. <laughs> Okej. Bierzemy sobie apteczkę i jedziemy sobie tu. Dobra, get out of here, pajacu jeden. O, tam jest one-upek, o właśnie, for a win. Aktualnie przytrzymacie przycisk skoku przy tej sprężynie, to, że tak powiem, polecicie wyżej, odbije was wyżej, o może powiem w taki sposób. E, dokładnie tak, więc polecam. Ale też nie zawsze, nie zawsze się to przydaje. Na przykład w tych momentach, kiedy się te sprężynami bawią, to lepiej nie przytrzymywać tego przycisku. Dobra, okej. Dobra, najsik. Uwaga na sprężyny, żeby was nie wbiły w tych przeciwników tam na dole. Okej. I tutaj, gdzie jest ta gwiazdka, która się świeci, możemy sobie aktualnie wziąć Rush Searcha. Dokładnie tak. Rush sobie zacznie niuchać i zacznie sobie szukać. Ładnie, pięknie. Dokładnie, dokładnie tak. I naszym oczom ukaże się wielka, mega apteczka, <laughs> której osobiście nie potrzebujemy, ale hej, proszę bardzo, jeśli, jeśli będziecie coś takiego potrzebować, to wiecie, że tutaj coś takiego jest. Potężna apteczka, której nie można znaleźć w żaden inny sposób. Szalone. A teraz jest kolejna rzecz, zapomniałem o niej. Przez to wziąłem super adaptor, a niepotrzebnie. Mianowicie tutaj mamy kolejną rzecz, którą Rush może wyszukać. E, czy ja go wsadziłem? A dobra, bo już myślałem, że go usadowiłem w złym miejscu i mi nie znajdzie tego, co trzeba. Aktualnie jak użyjemy Rush Searcha i tam, gdzie trzeba, to wykopie nam jakiś syf najczęściej. Okej, i mamy, moi drodzy, Mega Bolt. Dokładnie tak. Znaczy nie, nie, to nie jest...
Czaj, Megabolt? Bo jest ta śmieszna śrubka, którą mamy znaleźć e, auto, tak? Ale to nie jest ta, to jest po prostu duża śrubka, zwykła. Mi się mylło. Tak, zaspoilerowałem w takim <laughs> razie. Ups, brawa Nera. Brawa dla Nera. <laughs> Ze stresu nie mogę e, komentować w tej chwili, widzicie? Jak się, jak się zestresowałem. Okej, tutaj, o właśnie, tutaj, o właśnie, może nam rozwalić te drzwiczki, to przejście. I tutaj mamy, moi drodzy, e, tego bolta. Nie pamiętam, jak on się nazywa, do Megabolt? I nie wiem. Jakoś na pewno. Ale mamy tą śrubkę, którą mieliśmy znaleźć dla auto aktualnie, więc to się liczy aktualnie. To się liczy. A tutaj mamy, moi drodzy, i tanka odbije sobie za, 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 za walkę ze Slashmanem, więc e, git good. Okej, get out of here, pajacu. Okej, nie okej. O, pff, no, <laughs> prawie bym się nie złapał tych drabinek. Dobra, ładnie, pięknie. Get out of here, pajacu. Strasznie uwielbiam używać superadaptora. Naprawdę to jest świetna, świetna rzecz. Dzięki temu Mega Man siedem robi się po stokroć przyjemniejszy. Naprawdę uwielbiam korzystać z superadaptora. Okej, dobra. Dobra, dobra, dobra. Slash Claw. Lecimy, moi drodzy. No i mamy Springmana. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Jego też da się dość łatwo, bym powiedział, pokonać. A, ale niestety nie zdążyłem. Jak on podskakuje, to można go wychwycić za pomocą Slash Claw, ale trzeba, trzeba wyczuć czas. Ja zawsze miałem z tym problem. Normalnie jego atakować można dopiero jak on wykona te ataki łap, łapkami właśnie. O, w tym momencie. No cóż, nie mogę, <laughs> nie mogę za Chiny tego wykonać. Za szybki jest. <laughs> Jebany, jak kurde tak skacze, no. Zawsze miałem z tym problem. <laughs> No nic, to pokonamy go w takim razie normalnie. Choć, choć będę próbować. No nic. <laughs> Nie umiem w to. Pyk. Ale i tak leżysz. Tak to jest prosty boss, po prostu w taki sposób przyspieszamy walkę z nim. E, dokładnie tak, więc, więc. Ale to jest kolejny boss w tej grze, którego można bardzo łatwo załatwić. Tutaj bossowie, wiecie, jak znajdziecie ich słabość, to oni leżą na dobrą sprawę. Po prostu leżą. Trochę jak w Mega Manie jeden to działało, ale tutaj czasami nawet bardziej broken. Dobra, Wild Coil, moi drodzy, mamy. Dokładnie tak. E, czyli w jakimś skrócie sprężynki, więc jej. I możemy je charge'ować, żeby skakały wyżej. I zadawały też większy damage. Rzecz jasna i oczywista, więc that's neat. Okej.
Ładnie, pięknie. Ładne kolory do twarzy ci, Mega Man, przysięgam. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Chociaż nie, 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 zapomniałbym. Oddajmy może ową śrubkę auto, co? Skoro żeśmy ją odzyskali. Hej. Jej! <laughs> To moja śrubka. Dzięki. Pasuje idealnie. Sobie ją wkręca teraz. Nice. <laughs> Like co? Jaka poza w ogóle. Okej. Teraz mogę pracować z, z pełną mocą. Oj, spójrz, nowy item tylko dla ciebie. Teraz mogę tworzyć itemy, używając dwa razy mniejszej ilości śrubek. That's nice, okej. No i dobrze, super. Zarąbiście, ale my póki co nic od ciebie auto nie potrzebujemy, więc yy, escape. Więc yy, siema. Ładnie, pięknie, żeśmy oddali mu jego śrubkę. I teraz, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o <laughs> ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków. See ya!